Dzięki. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia!
A ty jakie masz plany na dzisiaj?
Zabieracie Wenus, więc odstawię Jupitera na przegląd techniczny. A potem... Ech, muszę pokazać kapitanowi Steele'owi, jak się korzysta z krótkofalówki. To może chwilę potrwać.
<laughs> Niedługo się widzimy!
Słyszeliście? Demer Druh i Barbara Bubr szukają rzadko spotykanej wiewiórki. Tutaj, w Pontypandy. Och, jakie to niesamowite! Hej, już wiem, co zrobię. Pójdę za nimi w góry i znajdę tę wiewiórkę pierwszy. To by dopiero była przygoda. Będę miał o czym opowiadać przyjaciołom. Pomożecie mi znaleźć czerwoną wiewiórkę?